Witam wszystkich miłośników grillowania, a właściwie witamy wszystkich miłośników hot dogów, bo w dzisiejszym odcinku będzie hot dog by Kacper Grill Bastard.
Jak ze stacji.
Prawie jak ze stacji. Zaczynamy, to nie miało być w tym, ale zaczynamy.
Tylko inna kiełbasa, inne dodatki.
<laughs> Dokładnie, ale dokładnie podobny hot dog.
Ale prawie jak ze stacji.
Słuchajcie, no będziemy robić po prostu hot doga jak ze stacji. Tak mówi Kacper, że on będzie jak ze stacji, tylko po prostu będzie zupełnie inny.
Tylko lepszego.
Prawda?
Zaczniemy od dodatków, zaczniemy.
Taki, jak mawiają dzieciaki na osiedlu, jak były małe, taki sam, tylko że inny.
No.
<laughs> Dokładnie. Mamy zupełnie inne bułki niż te, co są na stacji.
Zupełnie inne.
Dobra.
Zupełnie inne. O, dzięki.
Mamy parówki, których na stacji również nie dostaniecie.
To macie...
Zaczynamy od dodatków, słuchajcie.
Tak.
Tutaj jest ważna rzecz. Używaliśmy już tego palnika, tej bestii potężnej. Tutaj macie filmik nad nami, jak to używać do steków, ale można tego używać po prostu jako zwykłej patelni, więc zaczniemy sobie od takiej konfitury cebulowej.
Sizzle Zone.
A te truskawki są, czy nie? O, jak są, to
Zaczniemy od tego.
teraz sobie przypomniałem właśnie.
A to będą truskawki w hot dogu?
Tak, tak. To, nie, ale to lećmy dalej.
Taki sam jak na stacji. <laughs> To będzie
Lećmy dalej, lećmy dalej.
w opisie będzie hot dog jak z Orlenu.
Słuchajcie, się śpieszę.
Z truskawkami. A malinki?
Kacper się zaczął śpieszyć.
Nie, ja się nie śpieszę.
Kacper, widzę tu znamiona udaru.
Dobra. Lecimy dalej. Na bocznym palniku robimy konfiturę cebulowo... A, jeszcze wiesz co, jakąś łychę do mieszania, Kostia.
Jak na stacji.
To zaczynamy od dodatków. Zrobimy sobie taką konfiturę na bocznym palniku. Nad nami macie filmik, jak się wykorzystuje Sizzle Zone do steków. A dzisiaj go użyjemy po prostu do zrobienia takiej sobie konfitury cebulowo-truskawkowej.
Czyli działa jak palnik boczny, można patelnię wrzucić woka.
Tak, dokładnie. Można sobie grzać. Zaczynam od oleju. I co? Od czego by sobie zacząć? Cebula z imbirem. Przesmażymy to trochę.
A mamy czym mieszać? Żebym tu ci pomógł mieszać?
Tak, łychą możesz mieszać. To weź, stań tutaj. Dużo chili.
Dużo chili? Nie dużo. Bite niedużo, no.
Daj tylko trochę biedakowi.
Troszkę tak. O, dobra.
Dobra, trochę chili. Niech zadziała patelnia. I teraz co? To jest cukier?
Cukier.
To weź, a zrób trochę miejsca na tym. Sprawdzam. Teraz trochę cukru wysypiemy. Nawet więcej niż trochę. Czosnek.
No.
Dobra.
I mieszać już to rozumiem.
Tak, i teraz już przemieszaj to wszystko, no.
I tak panie na Orlenie robią zawsze.
Dokładnie.
Dlatego tak tam ładnie pachnie.
Bo oni potem to mielą i robią z tego sos amerykański. Czy tam tysiąca wysp, no.
A nie tysiąca wysp?
Jak domieszają majonez do tego, to jest tysiąca wysp. I patrz, co się z tym cukrem teraz dzieje, jak to wszystko wygląda. Kurde, jeszcze sypnę tego cukru. O, panie. Dobra, czas chyba na truskawki. Sezon na truskawki, więc konfitura będzie truskawkowa.
O kurde. Koronawirus. Truskawki do tego, o morda.
Dobra. Ocet balsamiczny.
No.
Ło, trochę sosu sojowego. No i teraz to możemy sobie nawet odkręcić na maksa tego Sizzle Zone'a. I to już się będzie redukować i będzie nam się robił ten dżemik z tego. Jeszcze sobie zapiklujemy warzywa, cukinię z papryką.
Mhm.
Pikla, czyli po prostu ocet, cukier i wszystko tak naprawdę.
No.
Czyli takie, tak z takim dressingiem jakby warzywka po prostu do hot doga. Tutaj octu wlewam do miseczki. Weź jeszcze może cukru trochę sypnij.
Jaki to ocet?
To jest ocet apple cider vinegar, czyli jabłkowy. Z cydru.
Jeszcze?
Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra, starczy. To można albo podgrzać, albo jak jest tak ciepło jak dzisiaj, to wystarczy to rozmieszać i myślę, że będzie spoko.
Rozmieszać.
Podaj te warzywka, tam już mamy je pokrojone, cukinia z papryką.
Postaram się tylko... A nie, bo to się redukuje, to...
Nie, tu nic się nie stanie, tu nic się nie stanie.
Dobra.
Jak jest, możemy na minimum to skręcić. Dobra. I tak zwana pikla jest gotowa. Zalewamy tym towarem te... Uj, cukier to został jeszcze trochę. Na dnie zostało. To nic, teraz się wymiesza na pewno. I mieszam te warzywa. I one dosłownie chwilę muszą w tym poleżeć. I zaraz się zamarynują i będą pysznym, kwaśnym dodatkiem. Dobra.
Co to za towar?
Ile tych kiełbasek?
No 4 są bułki, to może 4 niech wystarczą.
Nas jest 4.
Można podwójny zrobić.
Kostia głodny.
Podwójną parówę?
Dobra, wrzucamy. Słuchajcie, tam już konfa to już się prawie zrobiła. Pikla gotowa. Trochę można kiełbaski oblać olejem.
W ogóle na tych filmach to się wydaje takie proste, nie? A kurczę, pokroić to wszystko, ten, zrobić tak jak Kacper sobie życzy.
To jest wszystko proste.
I co, Kacperku, wrzucamy kiełbasę?
Słuchajcie, freestyle jest po prostu rozgrzany tak na maksa, że aż szok.
Ale ja takie kiełbaski to sobie kładę zawsze na górną półeczkę, jak jest tak nagrzany grill, bo one wtedy nie będą się aż tak bardzo, bardzo spiekać. Czekajcie, je trzeba wyprostować, nie? Bo nie wejdą potem nam do bułki. I właśnie dlatego półka, a nie główny róż. Mnóstwo tłuszczu jest w tych kiełbasach. W ogóle kiełbasy są ze sklepu Inna Wieś, z innej wsi. Koleś mój robi naprawdę dobry towar. To jest do kupienia tylko w stolicy czy pod stolicą. Bardziej, ale szukajcie takich kiełbas w sklepie.
I zobacz, w którą stronę wisi tą stroną akurat.
Dokładnie, bo tak się robi na Orlenie.
Co?
<laughs> Wisi.
No. Tylko że
Nie ma miejsca na 4.
byśmy musieli mieć drugiego grilla. No. Chwilę się zapieką bułeczki i składamy hot dożki ze stacji.
Bułeczki mamy, kanapeczki. Wiesz co, ja, na przykład szkoda, mogliśmy majonezem od środka trochę posmarować.
A to już pokazywaliśmy ten patent kiedyś, no.
Bułkę. Tak?
Po dwie dawaj na ten.
Kładę.
Czy po jednej?
Po dwie to dużo.
Dobra, w sumie jesteśmy już objedzeni. To ja chcę.
Kosti daj dwie, bo chciał.
Tak?
Bo mamy tylko 3 hot dogi.
No to ja nie jem.
Michał nie je.
Nie? To co, kurde, można było zrobić ostre. To ja też chyba sobie wezmę dwie. Ty chcesz, Michał, też dwie?
Jedną daj. Też pojadłem.
Dobra. No i konfitura cebulowo-truskawkowa.
Prawdziwa Polska.
Czyli sztosik.
Michał już je. A Kacper?
Zajebiste. Naprawdę zajebiste.
Z sosem amerykańskim poproszę.
To składa hapsaj swojego, zrobione już.
Ja to lubię na przykład z sosem, który się nazywa sriracha.
Ale tylko, że to ostre jest, no.
No i to jest pyszne.
Dobrze, jak ktoś lubi ostre, pyszne.
Uwaga.
Ale zajebiste są te warzywa. To jest w ogóle jakieś mega. Od dziś to jest mój ulubiony patent. Dziękujemy Wam za oglądanie. Widzimy się pewnie w następnym odcinku przy grillu. Tymczasem wpadajcie na kanał Kacpra, Grill Bastard. No i oczywiście do nas do sklepu decofire.pl Grill360. Zapraszam i smacznego. Michał, nie zjem całego.
Spokojnie.
Przysięgam.